Chodź.
Véngase, tráigasela con cuidadito. Yo se lo recojo, no se preocupe. ¿Qué van a hacer? Que alguien me ayude. Con permisito, cuidado.
Despejen un poco.
Con permisito, con permisito.
Por favor.
Permiso. Ay, qué mala suerte tiene mi chamaca.
Co za pech.
No, la mala suerte se la trae ese hombre.
To on przynosi jej pecha.
Juan Miguel San Román.
Gdyby nie on, nic by się nie stało.
Si no fuera por él, nada de esto hubiera pasado.
Ay, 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 Dios mío, Dios.
Nie może umrzeć z mojej winy. Jak mogłem ją puścić? Ona musi żyć.
Por aquí, por aquí, Por aquí, por aquí.
Tędy. Pan już wrócił?
No, señora.
Nie. Myśli pan, że spotkał się z Marichuy? Chyba tak. Pewnie poszedł do Velardów. Jak mogła mu wmówić, że odzyskała wzrok?
No,
Nie chciała, by wrócił do niej z litości. Oby się pogodzili. Tak. Ja też tego pragnę. Źle z nią? Boże, znowu? Niedawno została postrzelona. Rana na czole jest niegroźna, ale istnieją inne zagrożenia. Pęknięcie czaszki albo krwotok wewnętrzny? Tak. Już nie krwawi. Może powinna dostać coś przeciwzakrzepowego. Pan San Roman jest lekarzem. Rozumiem. Musi żyć. Co robić? Spokojnie. Wszystko będzie dobrze. Gdzie Patricio? Co się stało? Proszę nie pytać i zawołać go. Nie płacz. Zostań z dzieckiem, żeby Velardowie mogli ze mną pojechać. Co się stało? Musicie jechać ze mną na pogotowie. Na pogotowie? Marichuy miała wypadek. To niemożliwe. Co jej się stało? Mów. Potrącił ją samochód. Jej życiu grozi niebezpieczeństwo. To przeze mnie.
Padre, no recupera el
Nie odzyskała przytomności. Doktor powiedział, że może to się stać w każdej chwili.
El golpe fue muy fuerte, pero parece que solo fue superficial.
Uderzenie było mocne, ale rana jest powierzchowna.
Hay que esperar.
Trzeba czekać.
¿Pero por qué? ¿Por qué dice que usted tiene la culpa?
Dlaczego mówisz, że to twoja wina? Co się stało?
No es momento de explicaciones. Las explicaciones se las daré en el coche.
Opowiem o wszystkim w samochodzie. Marichuy jest na pogotowiu.
Marichuy está en ese dispensario del centro.
Ana Julia i ojciec Anselmo są przy niej.
Su amiga Ana Julia y el padre Anselmo están con ella.
¿Y cómo? ¿Cómo está mi hija?
Co z moją córką?
¿Cómo?
Todavía no se sabe nada, Cecilia.
Na razie nie wiadomo.
Aún no les puedo decir nada.
Nic nie mogę powiedzieć.
Pero no perdamos tiempo. Acompáñenme de una vez, por favor.
Nie traćmy czasu. Chodźcie.
Voy por los abrigos.
Yo voy por el coche.
Przyprowadzę samochód.
¡Corre!
Nasze płaszcze.
Le encargo mucho.
Candelario, zaopiekuj się dzieckiem.
¿Qué voy a hacer?
Co mam robić?
¿Cómo voy a aguantar esta angustia?
Jak zniosę to napięcie? Nie wiem, co z Marichuy.
¿Qué hago sin saber de mi Marichuy?
Biedaczka, ależ ma pecha.
Dios mío, ayúdame. Pobrecita, todo le toca. Todas las desgracias, Dios mío.
Doctor, el señor es el padre de la paciente, juez Velarde.
Doktorze, to ojciec pacjentki, sędzia Velarde i matka Marichuy.
La señora es la mamá de Marichuy.
Mucho gusto. Ya recibió atención médica y ahorita la está revisando un especialista.
Już się nią zajęliśmy. Bada ją specjalista.
Síganme, por favor.
Proszę za mną.
Hijita, hijita, mi amor.
¿Qué tratamiento emplean inicialmente?
Co zrobiliście w pierwszej kolejności?
Sutura sobre el arco frontal y prevención de una posible hemorragia.
Zszyliśmy łuk brwiowy, żeby powstrzymać krwotok.
De momento el examen no arroja fractura, pero es necesario hacerle la radiografía.
Nie stwierdziliśmy pęknięcia czaszki, ale trzeba zrobić prześwietlenie.
No, colega. No haremos ningún movimiento más por ahora.
Na razie jej nie ruszajmy.
¿Qué tiempo hace que ocurrió el accidente?
Kiedy wydarzył się wypadek?
Poco más de una hora. La rapidez con que la trajo el doctor le ayudará muchísimo a las posibilidades que tenga de recuperarse.
Godzinę temu. Na szczęście doktor przywiózł ją tu natychmiast.
Hay que canalizarla y poner el medicamento para que reaccione.
Trzeba podłączyć ją do kroplówki i zaaplikować lekarstwa.
<laughs> Me quedó precioso.
Ładnie mi wyszło. Dziękuję.
Gracias, mi vida.
Oye, ahora sí me vas a empezar a contar el cuento de los gatos y la perrita.
Opowiesz mi obiecaną bajkę?
Sí, mi amor, porque parece que te la estoy haciendo de emoción, ¿verdad?
Tak, kochanie. Nie możesz się doczekać, prawda?
Mucho.
Tak.
Bueno, pues ya estamos listos para escuchar, ¿verdad, cuate?
Zamieniamy się w słuch, prawda, kumplu?
Bien, bien.
<laughs>
Hace muchos, muchos, muchos años, en una pequeña provincia de Inglaterra, vivía un viejo avaro y muy gruñón que trataba muy mal a toda la gente.
Dawno, dawno temu w Anglii żył stary skąpiec, który wszystkich źle traktował. Zatrudniał pracownika, ale płacił mu mało i wykorzystywał go.
Y si tenía un empleado trabajando con él, uy, le pagaba una miseria y lo explotaba todo lo más que podía.
¡Qué malo se!
Naprawdę okropny.
Eso es lo que la gente decía.
Tak ludzie o nim mówili.
Este viejo tenía un socio igualito a él.
Starzec miał wspólnika, był on zupełnie taki sam.
Los dos trabajaban en el despacho de la casa donde vivían.
Pracowali razem w domu, w którym też mieszkali.
Pero el socio murió y el viejo vivía solo en aquella enorme casona vieja y lúgubre, porque nunca abría las viejas y polvorosas cortinas y jamás entraba la luz del sol.
Ale wspólnik umarł i starzec został sam w wielkim, ponurym domostwie. Nigdy nie odsuwał starych, zakurzonych zasłon, by wpuścić odrobinę słońca.
No, no, no. Y nunca veía el exterior. Nada.
Nigdy nie wyglądał na zewnątrz.
La casona era muy y el viejo tenía que subir unas enormes escaleras para llegar a una de sus cámaras, ya que la parte de abajo era su oficina, en donde después de morir su socio, trabajaba para él un pobre empleado al que prácticamente lo tenía muerto de hambre.
Dom był ogromny i starzec musiał wchodzić po wielkich schodach, żeby dotrzeć do sypialni. Na dole było biuro. To tam po śmierci wspólnika tyrał za marne grosze biedny, zagłodzony pracownik.
Porque le pagaban unas cuantas monedas como sueldo y lo hacía trabajar muchísimas horas del día.
Starzec zmuszał go do pracy przez cały dzień.
El pobre hombre, que se moría del frío y del cansancio, soportaba todo lo malo que ahí le pasaba, porque ya estaba grande y tenía una esposa e hijos que mantener.
Biedak umierał z zimna i zmęczenia. Znosił to wszystko, bo miał na utrzymaniu żonę i dzieci. Nawet nie protestował, kiedy starzec zimą oszczędzał na ogrzewaniu, mówiąc, że nie warto wydawać pieniędzy na zbytki.
Soportaba hasta que el viejo no le pusiera leña en la chimenea para calentarse un poco en esos días terribles helados de invierno, porque decía que no tenía dinero para gastar en cosas que no se necesitaban.
Starzec całe życie poświęcił zarabianiu pieniędzy i stał się skąpy.
Fíjate, siendo que toda su vida se la había pasado ganando y guardando, pues desde jovencito se empezó a volver avaro.
Ah, pues merecía que lo castigaran por tacaño, ¿no crees?
Zasłużył na karę, co?
Ya verás lo que le sucede por ser así, ya ves.
Zobaczysz, co go za to spotkało.
Llegó el día de la Nochebuena y el viejo tacaño recibió la visita del único familiar que tenía, que era un sobrino hijo de su hermana ya muerta.
Nadeszła Wigilia i starca odwiedził jedyny krewny, syn zmarłej siostry.
El sobrino llegó para invitarlo, como todos los años, a que comiera al día siguiente con él y su familia.
Siostrzeniec przyszedł jak co roku zaprosić go na kolację wigilijną.
Pero el viejo gruñón se negó, diciendo que eran tonterías eso de celebrar la Navidad, que su empleado iba a trabajar igual que todos los días.
Ale stary zrzęda odmówił, twierdząc, że szkoda czasu na głupstwa i że jego pracownik będzie pracował jak co dzień.
El sobrino se despidió y se fue.
Siostrzeniec pożegnał się i odszedł.
Y por más que el empleado le rogaba que le diera permiso de faltar al día siguiente, el viejo se negó.
Pracownik bardzo chciał dostać wolne, lecz starzec odmówił.
Le dijo que le pagaba para que trabajara y no para que se fuera de fiesta.
Stwierdził, że płaci mu za pracę, a nie za świętowanie.
El empleado muerto del frío se fue a su casa ya muy tarde esa noche, cuando la vela que lo alumbraba se le acabó y ya no pudo seguir trabajando.
Zmarznięty pracownik poszedł do domu dopiero wtedy, kiedy świeca się wypaliła i nie mógł już pracować.
Y el viejo se quedó solo en el caserón, en medio de su soledad.
Starzec został sam w pustym domu.
¿Y qué más pasó?
I co było dalej?
Dímelo ya, por favorcito.
Powiedz, bo zaczynam się bać.
Ya me está entrando miedo.
<laughs> Pues no comas tantas ansias, porque es un cuento largo, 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 y cada vez se pone más interesante.
Cierpliwości. To długa bajka i będzie coraz ciekawsza.
Por eso sígueme, ¿no?
Mów dalej.
Parte del chiste es que vayamos poco a poco para que lo disfrutes más.
Przyjemność będzie większa, jeśli nie będziemy się śpieszyć.
Pues,
Así que ahora baja a la casa y ocúpate también de hacer cosas de provecho, como acomodar tu ropa.
Zejdź do swojego pokoju i poukładaj ubrania. Nauczysz się dbać o porządek.
Eso te va a ayudar a ser ordenada con tus cosas.
pero...
Tak jest, kapitanie.
Ni modo, mi capitana. Usted sabe que yo siempre hago lo que usted me dice.
Zawsze wykonuję rozkazy.
<laughs>
Bueno, hasta mañana entonces, abuela Marianita.
Do jutra, babciu Mariano.
Sí, mi reinita, hasta mañana, en que reanudaremos el cuento de Navidad.
Jutro poznasz dalszy ciąg opowieści wigilijnej.
Vamos a doblar la ropa.
Chodźmy poskładać ubrania.
Ay.
Ahora hay que esperar.
Teraz trzeba czekać.
Ya podemos hablar.
Możemy porozmawiać?
¿Qué tuvo usted que ver con el accidente de Marichuy?
Co miałeś wspólnego z jej wypadkiem?
Por favor, Patricio, no es un momento.
To nie pora ani miejsce, by o tym rozmawiać.
Entonces vamos afuera.
Więc wyjdźmy.
¿Ya reaccionó?
Obudziła się?
No, padre.
Nie, dopiero podłączyli kroplówkę.
Apenas acaban de canalizarla. Vamos a la calle donde podamos hablar con tranquilidad.
Wyjdźmy na ulicę. Tam porozmawiamy.
Con permiso.
¿Cómo ocurrió el accidente?
Jak doszło do wypadku?
¿Por qué dice que usted tuvo la culpa?
Dlaczego mówisz, że to twoja wina?
Patricio, yo regresé a México por Marichuy.
Wróciłem do Meksyku z powodu Marichuy.
Sí, Cecilia me lo dijo.
Cecilia mi mówiła.
Me enteré por Onelia que, que, que Marichuy me había mentido, que sigue ciega.
Dowiedziałem się od Onelii, że Marichuy wciąż jest niewidoma.
Onelia me aclaró que lo había ocultado para que no me acercara a ella por lástima.
Ukryła to przede mną, bo nie chciałabym był z nią z litości.
Abrevie, por favor.
Streszczaj się.
Está usted muy nervioso, Patricio.
Jest pan zdenerwowany, to zrozumiałe.
¿Y cómo quiere que esté?
Mów.
Hable, por favor. Fui a su casa para, para hablar con ella.
Poszedłem do starej dzielnicy.
Doña Cecilia me dijo que había venido aquí al barrio y vine para acá lo más pronto que pude.
Pani Cecilia powiedziała, że jest tutaj.
La encontré, la abordé para que habláramos, pero Marichuy no quería escucharme, no quería hablar.
Przyjechałem najszybciej jak mogłem. Odnalazłem ją. Chciałem porozmawiać, ale ona odmówiła.
Es que usted le ha traído muchos sinsabores a mi hija. Como todos le hemos traído sinsabores a Marichuy.
Sprawiłeś jej wiele przykrości, jak my wszyscy.
Y es hora de resarcirla de ellos.
Nadeszła pora, by to naprawić.
¿Causándole un accidente?
Powodując wypadek?
Patricio estaba tratando de que me oyera, que me escuchara.
Prosiłem, żeby mnie wysłuchała.
Quería decirle que había regresado para nunca separarnos otra vez.
Chciałem powiedzieć, że już zawsze będziemy razem.
Marichuy se puso muy nerviosa, discutió.
Zdenerwowała się, odepchnęła mnie i zamiast iść w kierunku Kandelarii, wybiegła na jezdnię, gdzie potrącił ją samochód.
Quiso huir de mi lado y en lugar de ir hacia, hacia Candelaria, la lluvia, se fue hacia la calle. Fue entonces que una camioneta la atropelló. Y sí, sí tuve la culpa por no agarrarla.
To moja wina, że jej nie zatrzymałem.
Sí, Juan Miguel, tiene toda la razón.
Tak, masz rację. To ty ponosisz winę za wszystko, co ją spotkało.
Usted es el culpable de lo que le pasa a Marichuy, ahora y en el pasado.
To przez ciebie.
Usted es el más culpable.
Dios mío,
Boże,
¿por qué siempre has abandonado a esta criatura?
dlaczego o niej zapomniałeś?
¿Por qué la has dejado de tu mano?
Dlaczego jej nie chroniłeś?
Que es un ser que nunca le ha hecho daño a nadie.
Nigdy nie zrobiła nic złego, a jednak nie przestaje cierpieć.
Y sin embargo, ella ha sufrido tanto desde pequeña y no deja de sufrir.
Marichuy, córeczko, dałabym wszystko, żeby być na twoim miejscu.
Ay, María de